Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. W imieniu klubu Platformy Obywatelskiej chciałem złożyć oświadczenie w związku z zmianą ustawy o jakości handlowej artykułów rolno-spożywczych, druk nr trzydzieści dwa osiemdziesiąt sześć. Szanowni Państwo, zmiana ustawy ewidentnie jest delegowana sprawą związaną z dostosowaniem prawa polskiego do regulacji unijnych. Cieszy bardzo to, że Prawo i Sprawiedliwość, ten rząd, chce taką ustawę wprowadzić w Polsce, bo znamy niechęć, niechęć Prawa i Sprawiedliwości do tego, żeby tej Unii tak bardzo nie lubicie. Więc cieszy bardzo, że tą deregulację wprowadzacie. Szanowni Państwo, ta deregulacja tak naprawdę wiąże się z doprecyzowaniem, z doprecyzowaniem pewnych zapisów ustawy obowiązującej jeszcze przed wejściem Polski do Unii Europejskiej. I stąd te zmiany są jakby wymuszające też czasowość, nową, nową jakość. Zapisy, zapisy wprowadzają, tak jak powiedziałem, doprecyzowanie, doprecyzowanie zapisów odnośnie wprowadzenia klasyfikacji tusz, niestosowania pewnych zapisów, które były wcześniej prowadzone. Są również zapisy odnośnie wprowadzenia kar za nieprowadzenie stosowania metod automatycznej klasyfikacji tusz, wprowadzenie podmiotów i niedostarczanie tych informacji odnośnie przez rzeźnię do osób zainteresowanych, czyli producentów. Ustawa, która jest, tak jak powiedziałem, wprowadzeniem prawa unijnego do Polski, była przedstawiona między ósmym a, ósmym a szesnastym bodajże listopada zeszłego roku do opiniowania przez podmioty zainteresowane. Te podmioty nie wniosły uwag. Tak samo stało się na wczorajszym posiedzeniu Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Klub Platformy Obywatelskiej również nie wnosi uwag do tych zmian i będzie głosował za wprowadzeniem tej ustawy do obrotu prawnego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Bardzo.